Wyobraźmy sobie dziecko drapieżni-, drapieżnika, dziecko wszystkożercy. Mały niedźwiadek i mały kotek. I stawiamy przed małym niedźwiadkiem, małym kotkiem.
I małym dzieckiem.
I jeszcze bierzemy dziecko mniej więcej w wieku odpowiadającym tym, tym młodym i, i dziecko ludzkie. I przed każdym kładziemy jabłuszko i żywego króliczka, jabłuszko i żywego króliczka, jabłuszko i żywego króliczka. Co zrobi mała pantera, jeżeli postawimy przed nią jabłuszko i małego króliczka?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
I dzisiaj będziemy się zwierzać o tym, że nie wiemy, co jemy.
O tym, że nie wiemy, co jemy?
Nie wiemy, co jemy.
Nie wiemy, co jemy.
Ja może teraz zacznę powiedzieć, dlaczego robimy to, ten odcinek. Robimy dlatego, że ja dostaję bardzo wiele komentarzy negatywnych co do mojej wiedzy, co do mojego wykształcenia, co do uprawnień o mówieniu o y, zwierzętach jako jedzeniu dla ludzi, że ja się w ogóle, że w ogóle nie mam pojęcia i mnóstwo, nie jestem dietetyczką, więc jestem bardzo wiele lat lekarką weterynarii, biologiem z zamiłowania, obserwatorem natury, mam bardzo duże doświadczenie.
No nie jesteś dietetyczką, ani nie jestem techno-, nie jesteś technologiem żywienia.
A, a wykonuję zawód me- medyczny, jestem wyuczony, mam zawód medyczny i wiem, na czym polega y, mięsożerność, wszystkożerność i roślinożerność.
A nawet wiesz, jak wygląda ludzki przewód pokarmowy, mimo że jesteś lekarzem od zwierząt.
Doskonale wiem, jak wygląda, dokładnie, bo, bo mnie to interesuje, bo mnie w ogóle interesuje żywy świat i mam dość dużą wiedzę. Oczywiście ja nie, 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 na pewno jest mnóstwo ludzi, którzy mają wielokrotnie większą wiedzę ode mnie na tematy biologiczne, ale w ramach tego, co, o czym mówię i czego chcę nauczyć ludzi, mam, uważam, wystarczającą wiedzę.
Czyli nie wiesz, co mówisz, ale mówisz, co wiesz.
Tak, mówię, mówię to, co wiem i to nie, nie dlatego, że sobie to wymyśliłam, tylko dlatego, że przeczytałam to z wiarygodnych źródeł, usłyszałam to od autorytetów. I od czego zaczniemy?
Ja bym zaczęła od właśnie tych komentarzy. Nie będziemy ich tu cytować słowo w słowo, tym bardziej, że one zbijają się w kilka grup. I ja właśnie będę te grupy przedstawiać.
Dobrze.
Pojawiła się grupa komentarzy a propos tego, że człowiek nie jest zwierzęciem drapieżnym czy mięsożernym.
To jest ta teza, którą głosimy. I pierwsza rzecz w tych komentarzach brzmiała, że przecież mamy nie dość, że kły jak drapieżnicy, to jeszcze mamy oczy z przodu głowy skierowane bezpośrednio na cel, ten cel, który mamy dogonić, złapać i zjeść.
<laughs> Tak, tak, tak.
Czyli cel ruchomy, inne zwierzę. Czyli jak możemy nie być drapieżnikami, skoro mamy te kły i, i oczy do...
Nie no, ludzie mówią, że jesteśmy wszystkożerni.
wszystko żerni, ale że możemy również upolować, zjeść, no bo te oczy i kły do rozszarpywania, jak rozumiem, tkanki.
Tak. Szanowni Państwo, zacznę, zacznę od kłów. Nasze kły przedstawiają się raczej marnie i odsyłam do weganina, jakim jest goryl, i popatrzcie, jak on ziewa, jakie on ma kły.
Tak.
Popatrzcie na oczy owego weganina, goryla, gdzie one są umiejscowione. Tak jak nasze.
Powiedziałabym, że są dużo węziej nawet.
Dużo węziej niż nasze, a goryl nikogo nie goni, żeby go zjeść.
Goryle mają bardzo wąsko oczy.
Więc tu, tu mam nadzieję rozwiałam. Potem chcę...
Y, jeszcze jest drugie zwierzę, które ma kły jeszcze większe niż goryl, w ogóle jest większe od goryla. Hipopotam.
A hipopotam, on jest absolutnym weganinem, a kły ma, no ale hipopotam jest trochę dalej od nas niż goryl, ale też jego kły, no nasze jest ssakiem i, i zarzucane jest również to, że my nie mamy czterech żołądków jak krowa.
No, mimo wszystko jest zwierzęciem, jest ssakiem.
Co ty na te?
E, tak. Y, no ja bym zastanawiam się, jakiej wielkości musiałaby być jama brzuszna krowy, gdyby miała cztery żołądki. Tak już.
No krowa ma cztery żołądki.
Znaczy, no ma żołądek podzielony na cztery części, więc no, no, no dobrze.
Nie, nie, umówmy się, ma cztery żołądki. I ten główny to jest trawieniec. Ten nasz żołądek to jest odpowiednik naszego żołądka, to jest trawieniec krowy.
Ym, może nie mamy takiej budowy, dlatego że nie jesteśmy przeżuwaczami?
A no właśnie, nie jesteśmy przeżuwaczami.
Bo i, y, trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, nie każdy roślinożerca jest przeżuwaczem. Ja powiedziałabym, że ta grupa przeżuwaczy jest stosunkowo niewielka w porównaniu do całej grupy roślinożernych zwierząt.
Oczywiście, akurat jest grupa roślinożernych zwierząt, które są przeżuwaczami. One są nastawione na bardzo jednostajny rodzaj pokarmu, yy, który wymaga ogromnej obróbki i do tej ogromnej obróbki, żeby on się stał użyteczny, strawny, że tak powiem, potrzeba takiego przygotowania, że natura wytworzyła te cztery żołądki. Natomiast ani koń nie jest przeżuwaczem, yy, ani, ani zebra nie jest przeżuwaczem, ani słoń nie jest przeżuwaczem, ani goryl nie jest przeżuwaczem, ani bonobo nie jest przeżuwaczem, a są zwierzętami absolutnie roślinożernymi.
No właśnie, chciałam powiedzieć.
Nie, nie, powiem więcej, nawet istnieją takie gatunki lisów. Lis nadrzewny i lis wirginijski, takie dwa lisy psowate, które przestawiły się wyłącznie na jedzenie głównie owoców. I one są, one łażą po drzewach jak, i jedzą owoce i żyją długo i, i rodzą potomstwo i są zdrowe, a nie, nie polują, chociaż mają takie kły i oczy tak.
Mhm.
I co jeszcze chcę powiedzieć tym wszystkim? Taki, taki przykład, który, który, o którym nie wspomniałam. Zarówno zwierzęta drapieżne, jak i wszystkożerne mają nastawienie na łapanie i zjadanie innych istot. Niech, niech będzie to niedźwiedź na przykład. Niedźwiedź, który, który nie, u niedźwiedzia grizzly główną podstawą pokarmu jest turzyca, trawa turzyca, ale jak się nadarzy okazja, jakieś ryby, młode różnych zwierząt parzystokopytnych chętnie, które się tam gdzieś kryją jak niedźwiedź, to, to, to bardzo chętnie polują i zjadają.
Rybkę z przyjemnością
To jest wszystkożer. I teraz drapieżcą jest choćby puma, prawda? Czy, czy lew, czy kot. I teraz wyobraźmy sobie dziecko drapieżni-, drapieżnika, dziecko wszystkożercy. Mały niedźwiadek i mały kotek. I stawiamy przed małym niedźwiadkiem, małym kotkiem i jeszcze bierzemy dziecko mniej więcej w wieku odpowiadającym tym, tym młodym i, i dziecko ludzkie.
i małym dzieckiem.
I przed każdym kładziemy jabłuszko i żywego króliczka, jabłuszko i żywego króliczka, jabłuszko i żywego króliczka. Co zrobi mała pantera, jeżeli postawimy przed nią jabłuszko i małego króliczka?
Złapie króliczka i go zje.
A jabłuszkiem się pobawi, potoczy.
Tak, jabłuszko, dobra piłeczka.
Co zrobi niedźwiadek?
Podejrzewam, że też tego króliczka by chętnie skubnął, jabłuszko na deser.
Jabłuszko. Jabłuszko, zje i króliczka, i zje i jabłuszko. A co zrobi dziecko?
Wiadomiks, dziecko zje jabłuszko, a króliczka może zjeść z miłości ewentualnie.
A, a z króliczkiem będzie się bawić, prawda?
Tak.
A z króliczkiem będzie się bawić, przytulać, będzie podziwiać króliczka.
Przytulać.
Do głowy dziecku nie przyjdzie, że króliczka można zjeść. Bo jak? Jak? Mała panterka już ma urządzenie, żeby... To mały króliczek, taki bardzo malutki. Więc ta mała panterka już zadusi tego króliczka.
Łatwa zdobycz, tak.
Mały niedźwiadek też sobie poradzi. A dziecko trzyletnie sobie zadusi? Co tam dziecko trzyletnie? Ja proponuję Państwu, żeby ci, którzy bardzo obstają przy tym, że jesteśmy wszystkożerami, żeby złapali wróbla i go zjedli. Ot po prostu tak, żeby poczuli chętkę.
No, to ja się tu wtrącę teraz, kolejna grupa komentarzy, że my przecież no, nie mamy narzędzi typu szpony, te kły wystające, żeby odrywać kawałki mięśni, ale przecież my mamy intelekt, dlatego wymyśliliśmy narzędzia. I możemy zabijać zwierzęta yy, za pomocą tych narzędzi. Tylko ja teraz się zastanawiam nad jedną rzeczą, to już wcześniej o tym ci wspomniałam, że ja sobie, proszę sobie, może Państwo wyobrażą człowieka pierwotnego, jeszcze bez tych narzędzi, bez, bez ognia, jak miał kij.
No jak kij miał, miał kij.
I przypuśćmy, że dogonił tę swoją ofiarę i zabił ją tym kijem. Czy taki człowiek ze smakiem rzuci się na jeszcze ciepłe zwłoki i wyje wnętrzności i wgryzie się w ten, w ten nie wiem, udziec czy, czy cokolwiek?
I wnętrzności wyje ze smakiem. I gardło pod i krew wypije.
Y, raczej niekoniecznie. Najpierw musieliśmy wymyślić sposób, żeby przerobić ofiarę Na coś, co będzie nam nie tylko smakować, ale też będzie no, przyswajalne, więc trzeba było obrobić ogniem, bo to jak wynaleziono ogień, to była pierwsza forma, no a później teraz już wiadomo, że obrabiamy w różny inny sposób.
Przyswajalne, strawne dla nas.
Nie zjedlibyśmy od razu kurczaka wrzuconego nawet do ognia, ale bez wyciągnięcia wnętrzności, bez obrania z piórek, bo to przecież no, no, no jak? Musimy to sobie tak obrobić.
Ale nie wszystko żerca ma och- czuje, czuje chęć zjedzenia swojej ofiary.
No, ja jak widzę...
Macie wróbla y, i zgryźcie go, zjedzcie go.
O. No tak, ale przede wszystkim poczujcie chęć spożycia wróbla, widząc żywego wróbla. Ja, y, mi ślina cieknie, jak poczuję zapach pieczywa. I sądzę, że to każdy tak ma.
Tak.
Y, czy jak zobaczymy bardzo dojrzałe, piękne owoce, to też nam się tutaj wszystko kotłuje w buzi. A czy jak widzimy takiego króliczka, myszkę albo nawet krowę, tak, ach, jak ja sobie tego króliczka tak później na grillu, ach, no.
To od razu myślimy, ale smaczny kąsek i odgryziemy mu głowę. No więc właśnie to jest, to jest wszystko to, o czym mówimy, ale nie wiemy jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy i nie wiemy, co jemy teraz.
Mhm.
Zwierzęta, które żyją w przemysłowych różnych tuczarniach, są cały czas w stresie. Umierają w potwornym stresie. To mięso, to, te ich ciała są pełne kortyzolu, hormonu stresu. My ten kortyzol, nie my, bo my nie, ale ci, którzy jedzą, nie zdają sobie sprawy, jak bardzo sobie tym szkodzą. To wysoki poziom kortyzolu w naszym organizmie pozyskany ze, z jedzenia jest w pewien sposób zabójczy, powoduje cały szereg różnych dolegliwości.
Nie tylko emocjonalnych, ale i fizycznych.
Tak, ale i cielesnych, oczywiście, oczywiście tak. Poza wszystkim innym, mili Państwo, czy bycie człowiekiem upoważnia do takiego potwornego gnębienia zwierząt? Ja wiem, że zahaczanie o moralność y, z punktu widzenia spojrzenia ludzi na rzeczywistość całą jest trudne. Natomiast ja nie jestem w stanie pogodzić się z tym, że z powodu mojej chęci na szynkę miliardy, miliardy istot, które czują jak ja, cierpią jak ja, jest gnębionych i zarzynanych. Dla mnie jest to nie do zaakceptowania. Ja nie jem zwierząt nie z powodów zdrowotnych, tylko z tych powodów, że ja się nie godzę na coś takiego. Ja się nie godzę na holokaust zwierząt w ilościach niewiarygodnych. Jeżeli uświadomię wam, że w, bodajże w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, nie pamiętam do, dokładnie, ssaków na ziemi zabito w rzeźniach osiemdziesiąt miliardów,
osiemdziesiąt siedem miliardów.
nawet osiemdziesiąt siedem, no wszystko to już miliardów,
No siedem miliardów jest ludzi na ziemi, tak, yy, no oficjalnie siedem.
dziewięć prawie. Yy, yy, więc, więc yy, To, to się, to się nie mieści w głowie. Ja z tego powodu nie jem zwierząt. Nie dlatego, że chcę być zdrowsza, bo gdybym chciała być zdrowsza, to w pierwszym rzędzie rzuciłabym papierosy.
To byś chciała być palenie, tak.
Yy, ale moje, moja moralność, moje poczucie etyczne nie pozwala mi na to i dlatego nie będę tego robiła. I życzę wam tego również, dlatego, żyć jest wtedy, dlatego że żyć wtedy jest łatwiej. Jeżeli nie ma się ogromnego poczucia winy, które z pewnością gdzieś głęboko w każdym ludzkim mięsożercy jest.
Nawet jeżeli sam przed sobą się do tego nie przyznaje.
Tak.
Znaczy, przynajmniej ja bym chciała w to wierzyć, ale wydaje mi się, że jest w co wierzyć, bo, bo w ludziach jest gdzieś z tyłu głowy coś takiego, że nawet jak cały świat mówi, że nie robią nic złego, to jeżeli coś robią nie tak według siebie, to gdzieś, gdzieś to poczucie jest, tylko że nie przyznajemy się do tego często.
To mają to poczucie. Miejmy nadzieję. I każdego, kto podważa moje, moją wiarygodność, moje kompetencje do opowiadania o tym, o czym opowiadam względem jedzenia, odsyłam do jednego z odcinków naszego, naszego programu.
To już dość stary odcinek jest.
Stary, to już jest sprzed dwóch lat chyba, odcinek, gdzie rozmawiamy z profesjonalną dietetyczką, z profesjonalną dietetyczką z papierami, wykształconą, która mówi o jedzeniu mięsa, jak to jest dla człowieka niezdrowe.
I kończymy w takim razie ten odcinek, życząc Państwu wszystkiego dobrego, bezmięsnego i do zobaczenia za tydzień.
I kończymy. Pozdrawiamy. Do zobaczenia.